Dzień dobry wszystkim. Witajcie siedemnastego lutego. Jesteśmy w serwisie u Zawadzkiej. No. Darek próbuje tutaj coś popsuć w silniku. Gdzie wiesz, z komputera trani hu, hu, hu. Z góry tak wam pokażemy teraz tu. Jak tu hala wygląda.
Bo to nawet nie ma te.
Teraz się przejdziemy, zobaczymy. Idziemy do chłopaków. Co tu broją? O. Paweł udaje tutaj, że
Albo, albo są numery po prostu nabite od góry laserem dopalane.
O tutaj to masz teoretycznie jakbym, ale widzisz, tego nawet nie ma, bo powinien mieć jeszcze numer seryjny. I mógł się wyciągnąć e, z platformy John Deere'a, nie?
stara. O, zobaczcie, starą motoryzację naprawiają.
Zobacz, znowu będę Q G G, nie rób tylko twarzy.
Znowu będę na, na, na YouTubie będę.
Tak, jestem poszukiwany.
Chłopaki udają, że naprawiają, ale tylko rozkręcają, bo potem ciekawe, kto to poskłada. Tak wygląda ładowarka porozbierana. Osie to wiecie, jak tak jak u nas, zobaczcie, porozbierane. Malitka. Tutaj masny rozebrany. Ciasno tu chłopaki mają. O. Coś tu podobnoż problem z jazdą Masneju. O, większy mechanik idzie.
Tak.
Podobnoż ściągali kabinę, bo coś z jazdą, z rewersem do przodu i do tyłu. Kabinę miał zdejmowaną całą. Walczą. No. Młodzieży składają cały siewnik do nawozu R X-a. O, A S X trzysta dwa. Tak wygląda w środku. Skręcają go do kupy. Tutaj Darek właśnie wgrywa oprogramowanie. Aktualizację oprogramowań musi powgrywać, bo powychodziły. Tutaj następna maszyna porozbierana. Hmm.
Widać jakie jajko.
Zobaczcie, co się zrobiło w tłoku. Jakie jajo wyklepało. Sworzeń pęknie.
Tak, tu jest.
O. Zobaczcie, chłopaki wyjęli sworzeń. Pęknięty.
Reszta została w środku.
No. A tutaj muszą wygrzebać teraz. Zobaczcie, bo reszta została. I trzeba to wydłubać. Także robota idzie pełną parą. Zobaczcie, ile tego. Tu John Deere rozebrany. Zobaczcie, kabina osobno. O. Widzieliście tam z przodu starego, no a tutaj już nowszego, bo tu już zobaczcie, na maskę wam pokażę, żeby było widać, że nie tylko stare. Zobaczcie, R K trzysta siedemdziesiąt. Podobno tu go skręcali, bo chciał się rozjechać, wszędzie się już olej lał z niego. No, chłopaki idą tam do ładowarki pomyśleć, jak sworzeń wybić. O. Krzysiek teraz z nimi. Teraz wielka narada. Wszyscy najwięksi mechanicy przy tłoku. I, i wszyscy, co tu się narobiło, no.
Popsuło się. Korzeń ping.
Przynieś tam.
No ale dzięki temu chłopaki mają co do roboty, a tak to co, jakby się nic nie psuło, to wszyscy musieli w biurze siedzieć, a tak to co?
Spawarka i jedziemy.
Zejście. Silnie wyspią.
Ale to wystarczy zwykłą...
Silnie wyspią.
Nie, zwykłą śrubę przykręcić i, i wyciągać.
A żeby...
Bo ja go palcem wpycham do środka, nie mogę go wyciągnąć.
Tłok wyjęli, w tłoku sworzeń właśnie pękł.
Bawareczka.
Także nie wiem, czy jeszcze nie pójdziemy zobaczyć, co tam na dworzu słychać, co mają na placu, bym wam pokazał. Tu mówię, tu widzicie, manitka tak jak w naszej, mosty porozbierane, wszystko już porobione, poskładane.
Nie kłamie pan do tej kamery.
No. Ten, żeby się za robotę wziął, to tylko spaceruje, ja nie wiem. W powietrzu. O. Ruch jak na Marszałkowskiej normalnie. Kurde. O.
Chłopaki będą spawać sworzeń, żeby tę resztę wydobyć z ładowarki. Także ciasno tu jest. Widzicie ogrom, tak żeby się przydała hala jeszcze większa od tej. Bo rzeczywiście ciasno tu mają. Roboty jest ogrom. A sami widzicie to. Teraz już małych maszyn praktycznie nie ma. Wszystko duże. Czy stare, czy nowe. O. Wszyscy się czymś zajmują. Chłopaki próbują tutaj. Darek do komputera. W placu jest zimno, bo by wyszedł. Pokazał wam. Zresztą zobaczcie przez szybę. Stoją maszyny. Talerzówka stoi. Taki masnej z pługiem. Pług obok. Tam John Deere chyba po remoncie stoi. Albo do remontu. Wszystko czeka, nie ma miejsca. Sami widzicie, co tu się robi. Wszystko na zapałki. Także jeszcze się wydaje, że jakby była hala jeszcze raz taka jak, jak ta. Chyba trzeba by było chyba kurtkę ubrać i iść pokazać coś tam na placu, co macie. Nie? Pójdę zobaczyć tam. Tylko muszę się trochę ubrać jednak. Jakby nie patrzył. Trochę chłodno jest. Zobaczymy. Wyjdziemy na ten trochę na dwór. Zaraz pójdziemy na plac trochę pokazać. O. O. Zimowa sceneria. Zobaczcie.
Idziemy zobaczyć, co tam jest z przodu. Zobaczymy. Pokażemy wam tutaj dwa nowe ciągniki. Ładowarki stoją. O, troszeczkę śniegu posypało. Tutaj z przodu mają takie wały. Krukowiaka polskie. Widzicie? Nowiutki, fajny sprzęt. Pług dłutowy, jaki fajny. Agristal to też polska firma. Na olej. O. Tutaj pójdziemy, zobaczymy do Masnejów. Taki mały, na jakichś szerokich kapciach. Fajny. O, zobaczcie. dwieście dziesięć. Fajny traktorek sprytny. siedemset dziesięć kapcie. Na niskim tym, ale koła i twoju mać ma, jak to się mówi. Zobaczcie, siedemset dziesięć jak w dużym Masneju. No. Fajnie wygląda. Ten chyba słabszy trochę już będzie, ale ten super, dwieście dziesięć na tych kapciach. Ładnie te Masneje wyglądają nowe. Design fajny na tłokach. Z przodu, zobaczcie. A ten co jest sto dziewięćdziesiąt. No mówiłem, ten troszeczkę mniejszy jest. Wejdziemy trochę może na stopień tutaj, żeby zajrzeć. Zobaczcie. Masnejek, nowy ten wyświetlacz. Podłokietnik fajny, super, zobaczcie. O. Fajne te Masneje nowe. O. sto dziewięćdziesiąt. LEDowe lampki. A tu zobaczcie ładowarki. Jaka malutka, fajna ładowareczka. No, zobaczcie tu. Taka mini jak dla komuś potrzebna na gospodarstwo, właśnie jak potrzebne gdzieś do budynków ludzie mają do wjeżdżania, do zdawania paszy, do wszystkiego. Super. Ta sto czterdziestka piątka manitka.
Zobaczcie, jak w środku wygląda. Elegancko. Z monitorem. Joystick fajny. Razem z tym, z fotelem. Tamta chyba jest większa troszeczkę. Idziemy zobaczyć. Tak. Ta jest większa. siedem cztery jeden sto trzydzieści. O, to taka jakby, jak to się mówi, u nas by się przydała taka właśnie ładowareczka. Dla nas tutaj, do zakładu. Super. Mhm. sto trzydzieści, ta sto czterdzieści jeden. Fajnie rozwiązane smarowanie, zobaczcie. Z boku powystawiane. Sprytne te ładowareczki manitki. O, a tutaj bezorkowiec rozkładany, zobaczcie. Ciągany, bednara. Taki bez talerzówki. No ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzędów zębów. O, to robotę robi, to trzyma też. Nie można powiedzieć. No i tu się siewnik czterometrowy. Bednara jest też. Na jakich kołach, zobaczcie. Bednarowski. Czterometrowy. Talerze dość duże, wysiewające. Zagarniaki. Ładnie to wygląda. Tu rura chyba do zapodawania. Do wciągania może do tego. Ma. Gdzie ta rura idzie do góry? Nie wiadomo, czy on jest dwukomorowy. Ale ma dwie głowice. Czterometrowy na dwóch głowicach. To jest super. Jednak talerze te karbowane, zobaczcie. Hmm. Chyba ma hydraulikę, olej ma niezależny, tak. Bo to nie jest na wałek, na nic, tylko na hydraulikę i olej ma swój. Bo tu zbiornik jest olejowy. Na zegary. Jaka turbina duża. O. Tak. Pazurki to tak jak w Wadersztacie. Agregat pazurkami, dwa rzędy talerzy. Koła wysiewające to tak jak w Wadersztacie. Coś w podobie jest. Tylko że tu rama to jest cała, jakby taka stała jest cała w tym.
To sto czterdzieści pięć, to ta jest większa od tej właśnie, o. Ta jest większa ładowareczka. To taka prędzej ta by była sto czterdzieści pięć, to chyba, chyba o konie chodzi, o moc sto czterdzieści pięć koni. No. Fajnie te smarowanie, zobaczcie, przy kole tu ma. I tutaj centralne powystawiane. O, zobaczcie. Pokazane do czego jest. Całe smarowanie z zaczepem. Fajne, fajne te manitki są. Bardzo ładne. Bardzo ładne. W środku przeszklone. Fajne. Ten stopień ma tutaj, że się otwiera i zobaczcie, i noga idzie pod spód. Bo tutaj się od, to otwiera i nie, się nie kaleczy, nic. Idziemy jeszcze tam do tyłu, zobaczymy. O. A Darek już jeździ Masnejem. O, zobaczcie. Kalibrację podnośnika ma robić. Musi ciężarek zaczepić do tyłu. Pewnie jeździ. Będzie musiał kalibrację zrobić. Idziemy, zobaczymy tutaj, co jeszcze jest. Na placu trzeba uważać, bo ślizgo. Przymroziło. Dzisiaj było osiem, wczoraj było dwanaście. No, zobaczcie, tutaj mały masnejek stoi z turem. Też masnejowski oryginalny. O, taki na zwykłej skrzyni. Fajny. Kiedyś jeździłem takim przy zgrabiarce chyba dziewięćdziesięciu czy osiemdziesięciokonnym. Sprytne, fajne to. Duża kabina, obszerna. Na mały ciągnik to bardzo. Klimatyzacja dawała radę, tak fajnie schładzało się wszystko. Tutaj masnejowskie kosiarki, zobaczcie. Widzicie? Idziemy zobaczyć tam. Pokażemy wam tam jeszcze. Gdzie to są te kosiary masnejowskie. No to jest talerzówka, którą dobrze by było, żeby taką mieć na zakładzie. To jest popokazówka na tych karbowanych talerzach. Zobaczcie. Fajna by taką mieć u nas. I tu jest taki ala kultywator na pojedynczych zębach też, tylko że na, na sprężynach. Tak jakby uprawowy. Coś w tym stylu.
Do starej Johnny. To chyba do remontu, bo zobaczcie, w jakim stanie, jaki czyściutki traktor ludzie oddają do remontu. No dla mnie to jest taki wstyd. Wstyd, normalny wstyd. Ja rozumiem, że zima, wszystko, ale wszystko można no w zimę i zobaczcie, Masseyem przyjechałem i teraz zobaczcie, jak to wygląda. I taki ciągnik teraz też trzeba chyba postawić, żeby to się odmoczyło, od, odmiękło. O matko bosko. Rozumiem, że to jest starszy traktor, ale taki do serwisu, no taki rozumiem, jak i to nie jest tam brud, żeby z dzień, dwa ktoś pojeździł, się pobrudziło. Masakra. No. Zobaczcie sami, to jak to dla mnie, to bez komentarza. I takim przyjechać do serwisu, postawić, zobaczcie, postawić do naprawy. Ach, ju, się powiedziałby krecik. Tu są łyżki jeszcze z krokodylami. Trzepaczka widać taka na pręcikach. No, łyżki do manitki. Tur. Rozrzutniki, zobaczcie, do obornika. Potężne, nie? Zobaczcie tu. Tam jakiś John Deere stoi, przyczepka. O, i tu taki zawieszany jak nasz kultus. Tylko z Bednara. Talerzówka taka zawieszana. Ta jakaś popokazówka. Ale składana. Tyle mają sprzętu. No dobra, tyle co wam chciałem pokazać. Cały sprzęt. Jesteśmy, zaraz skończy kalibrację. Duży ten rozrzutnik, nie? Zobaczcie, jaki grzmot. Także tyle, co miałem do pokazania wam. Także na razie, do zobaczenia, do usłyszenia.